Zbiornik rozpoczęto budować w 2009 roku, skończono w 2021, a w planie było, że ma być skończone w 2014 roku. Poza tym jeszcze nasza kontrola sprawdziła poprzez oględziny, że odcinek 7-kilometrowy tych wałów jest zrobiony z niewłaściwych materiałów. Czyli gdyby to pozostało tak, jak to było zrobione,
A wykonana naprawa po tej kontroli.
I po tej kontroli nastąpiła właśnie naprawa, rozebrano ten odcinek 7 kilometrów i zrobiono z materiałów właściwych. I dzięki temu właśnie obecnie Opole i Wrocław zostały uratowane. Odnośnie, jeśli chodzi o
Czyli widzicie, PiS nie zrobił nic. Platforma zbudowała w Raciborzu, a mieli tylko dokończyć. A co zrobili? Wzięli swoją firmę i ich firma jeszcze słaby beton wylała i cały zbiornik by się spierdolił. Na szczęście ten oszust tutaj, dwulicowiec, sprawdzili to, a dzięki temu nie zalało Opola i Wrocławia. Czyli oni nawet, że nie zbudowali zbiornika, to jeszcze chcieli go, to jeszcze nakradli na przetargu przy nim, żeby ten z Platformy, co dobrze wykonywał, pogonili, a dali ten swój kiepski. Na szczęście ten gościu to sprawdził i dzięki temu Opole nie zalało. Czyli PiS kradł, nic nie potrafił zbudować. To jest tragedia. A ludzi by zalało. Kosztem ludzi kradł.